Drogi Boże, proszę Cię, abyś dołożył wszelkich starań, aby tylko czyste i godne zaufania wiadomości, wiadomości napłynęły za pośrednictwem tych kart. Proszę Cię, byś ochronił zarówno tych, których kocham, jak i mnie. Pomóż mi, proszę, widzieć, słyszeć, czuć i rozumieć Twoje wiadomości dla nas. Proszę, żeby ten odczyt przyniósł bo błogosławieństwa wszystki, wszystkim związanym z nim osobom. Kochani, w waszym życiu zajdą jakieś zmiany. Możliwe, że wy otrzymacie jakieś objawienie albo tu, tutaj doświadczycie czegoś, co przyniesie Wam zmianę, co tak naprawdę uleczy tutaj rany, tu, tu rany w waszym sercu, które są głęboko w waszym sercu i które tak naprawdę sprawiają, że jesteście ze, zestresowani. Wy tak naprawdę y, możecie y, tutaj y, wy poprzez y, y, oczyszczenie się y, tutaj z toksyn i y, prze, przejęciem y, kontroli nad y, trudnościami, wy tak naprawdę y, możecie tutaj y, u, uzdrowić te rany. Możliwe, że w waszym życiu tutaj pojawi się ktoś nowy, ktoś, w kim się za, zakochacie i kto tak naprawdę uzdrowi wasze zranione serce. Możliwe, że wy coś tutaj po, poczujecie do tej osoby. Całkiem możliwe, że wy do tej osoby poczujecie miłość. Możliwe, że po, pozbędziecie się tutaj stresu, czy też po, powodu do, do stresu, ale tutaj ca, całkowite tutaj u, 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 uzdrowienie i tutaj pozbycie się tego tutaj stresu nie nastąpi od razu, będzie wymagało ono czasu i tak naprawdę u, u, uwolnienia się nie tylko od tego stresu, ale również od zmartwień, które tak naprawdę są tutaj niepotrzebne. Możliwe, że wy potrzebujecie de, delikatnego tra, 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 traktowania. Tutaj możliwe, że jest ktoś, kto potrzebuje, żebyście po, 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 potraktowali jego zranione serce tutaj z czułością, wra, wrażliwością i de, delikatnością, żebyście tak naprawdę poszanowali jego zranione serce. Tutaj możliwe, że też poszanowali jego uczucia. Wtedy tak naprawdę w waszym życiu Nastąpią zmiany i wy osiągniecie tutaj dobrobyt. Możliwe, że tutaj pojawi się ktoś, z kim wspólnie tutaj stworzycie współ, wspólnotę duchowo i wy tak naprawdę tutaj będziecie wspierać siebie nawzajem. Możliwe, że wy się połączycie, po, połączycie w jedną całość, czyli staniecie się jednością. Tu całkiem możliwe, że wy razem wspólnie macie, czy też posiadacie ochronę du, du, duchowo. Ja mam wrażenie, że oboje tutaj po, po, potrzebujecie nie tylko tej, że wasze zranione serce potrzebuje nie tylko tej, tej, tej de, delikatności, czyli, ale też odczuwania tutaj czu, czułości, wrażliwości i takiej ła, ła, łagodności. Wasze, po, wasze, wasze połączenie jest wielowymiarowe, wielo, wielopła, pła, płaszczyznowe. Tutaj wasze połączenie jest w określonym tutaj tak zwanym polskim, boskim celem życio, życiowym. Wy tak naprawdę po, po, powinniście tutaj po, poszanować swoją wartość, czyli docenić to, jak jesteście cenni, jak jesteście wa, y, wa, wa, wartościowi. Wasze połączenie niesie ze sobą lekcje tutaj życiowo, ma one czegoś Was y, nauczyć. Y, to znaczy tak, y, te zmiany, które y, zachodzą y, w Waszym życiu, które tak naprawdę mogą uleczyć, yy, mogą, z, yy, mogą z, uleczyć te rany, które yy, yy, nosicie w sercu, tak naprawdę mogą Was, yy, mogą Was uszczęśliwić, sprawić, że będziecie po, po, po prostu szcz- szczęśliwi. Tutaj Wy zbieracie plony, czyli tutaj za, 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 zasialiście ziarno i zbieracie teraz owoce swojej pracy. Kochani, to koniec na dzisiaj. Dzisiaj żegnam się z Wami i zapraszam Was na kolejne, no właśnie, na kolejne przesłanie anielskie.